Witam Was po raz kolejny, jak zwykle bardzo serdecznie, w programie Metka, w którym dziś gościmy.
Witam. Gościmy Joannę Krochmalską, czyli mnie.
Przede wszystkim zwróciły uwagę moją Twoje spodnie, wielce fantazyjne. Skąd je masz?
No właśnie spodnie i tak naprawdę kurtkę mam właśnie z tego właśnie sklepu B G N.
A możesz nam pokazać te wszystkie udogodnienia, które mają te Twoje rzeczy?
Mhm.
Bo to taka kurtka niby przeciwdeszczowa, nie, tylko udaje taką.
To w sumie chyba jest przeciwdeszczowa, bo nawet jak w deszczu chodziłam, to w ogóle ona wody nie, nie chłonie. No tak jest takim fajnym kołnierzem. Ja to strasznie ten kołnierz mnie ujął, że mogę sobie go właśnie tak postawić, tutaj związać.
Takie dodatki, które robią naprawdę ciekawy ciuch, prawda? Powiedz o Twoich kolczykach i koralikach w komplecie, zdaje się, czy tak przypadkiem podobne kolory?
A kolczyki, kolczyki, słuchajcie, i, i naszyjnik to są, a to jest taka moja ogólna metka, którą mam już przypiętą, to jest w ogóle dancehall, Jamajka, a właśnie z tego względu, że organizuję Mistrzostwa Polski w tym tańcu w Polsce. A i jak bardzo dużo mam jakby, a, no jakby powiem, wspólnego już w tym momencie z Jamajką. No więc zawsze staram się mieć jakieś akcenty, które kupiłam sobie na Jamajce i które przypominają mi a, ten wspaniale spędzony tam czas. I to są właśnie takie kolczy, takie właśnie mam koraliki, kolczyki. W domu mam mnóstwo takich raz tak rzeczy, jakiś, nie wiem, peleryn, bluzek, a więc no to jest też ta, o właśnie, no na Jamajce uwielbiam te rzeczy kupować.
Pokaż mi jeszcze swoją rączkę, bardzo proszę. Co to na niej jest? Świetny pierścionek.
<laughs> A to jest taki pierścioneczek, który kupiłam ostatnio, jak byłam z moją córką na pchlim targu w Portugalii i właśnie taki za euro sobie kupiłam. Jedno euro kosztowało i moja córka go zobaczyła i powiedziała, że muszę mieć trzecie oko, więc go kupiłam i go noszę.
Na palcu.
Właśnie zaraz po nią jadę, więc mam ten pierścionek, żeby się cieszyła, że noszę rzeczy, które ona mi wybiera.
To już Umberto Eco powiedział, że trzecie oko najlepiej jest mieć na palcu. Bo wszędzie wszystko można zobaczyć.
<laughs> No, szczególnie na tym.
Gdzie ty masz torebkę? No bo już właśnie się tutaj do niej ładuję.
A, torebeczka.
Skąd masz torebkę?
Dobrze, torebeczka, słuchajcie, to jest w ogóle prezent od mojej przyjaciółki serdecznej Ewy Salety, która właśnie będąc w Stanach i ona właśnie wie, jak ja bardzo lubię amerykańskie rzeczy, jak bardzo lubię tą markę Baby Phat. Właśnie zawsze mi przywozi coś w prezencie, ten plecak mi przywiozła i strasznie jej dziękuję, bo uwielbiam go nosić.
A co jest w środku?
<laughs> A w środku, słuchajcie, w środku tak. Część wam pokażę, część wam nie pokażę. <clears throat> Trochę jestem zabezpieczona. A w środku, słuchajcie, jest...
Różowe wnętrze przede, przede wszystkim.
Tak, a w środku jest druga torebka. <laughs> A zawartości drugiej torebki niestety pokazać nie mogę, gdyż tam jest dużo różnych nielegalnych yy, rzeczy, narzędzi i substancji, których pokazywać nie wolno mnie.
A co tam jest? Co, co, co tak chowasz?
Więc dlatego właśnie zabezpieczyłam się w ten sposób. Butki są totalnie przypadkowo kupione ostatnio. Szłam w Gdańsku, e, rozpadły mi się moje jedne, weszłam do sklepu, do młyna, takiego, to jest młyn w Gdańsku, taki o, stare centrum handlowe, pierwsze chyba jakie było. A w bardzo fajnym miejscu, stary młyn, wszystko w cegle i tak dalej. I kupiłam właśnie takie butki, które są no name, kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, e, ale nie było żadnych innych, nawet droższych, które by mogłyby mi pasować, a że czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć to jest, uważam, uczciwa cena za przechodzenie dwóch tygodni.
O, proszę.
Właśnie mija drugi tydzień, mam nadzieję, że się rozpadną.
Jedno z twoich dwóch ramion zdobi dość ciekawy tatuaż. Pokażesz nam go?
Kolejna metka, tak? Okej, no to widzicie, jak widzicie, mam różne metki. <laughs> Mam też metkę mojego męża, Liroy.
Kiedy został zrobiony ten e, tatuaż?
A ten tatuaż został zrobiony chyba ze trzy lata temu. A zrobiłam go Piotrowi na urodziny, dlatego że i zawsze co roku mam straszny problem, co mu kupić na urodziny, ponieważ ja mu tyle prezentów daję przez cały rok, że nagle na te urodziny to ja nie wiem, co ja mam mu nagle kupić, czy jaką mam mu przyjemność sprawić, skoro tak naprawdę wypstrykałam się już ze wszystkich swoich pomysłów przez, w ciągu roku.
No to to jest chyba wspaniały prezent. Jaka była reakcja?
No, e, najlepsze było to, że Piotrek był na początku tak w szoku, bo i najpierw był powstał czarny kontur tylko i, na tym, i był czarny, więc przyszłam do biura, pokazuję tatuaż, a Piotrek w pierwszej chwili to myślał, że to jest sztuczne i że robię go w konia. Ale jak już sobie zdał sprawę, że chyba jednak nie, to miał taką minę zszokowaną, że ja tak się na niego mówiła, ty co ty jesteś taki w szoku, chciałeś ze mną dzisiaj zerwać? <laughs>